Tu dzieci mają głos!
Sami opowiadamy o książkach.
I nie tylko!
Dzisiaj książki z serii Pet Agents na tropie złodzieja, na ratunek zwierzakom, wydawnictwo Media Rodzina. Cześć Julia.
Cześć.
O czym ta książka, te książki opowiadają?
Jest taka dziewczynka Katie i zbudowała swojego robota T-Bota. Ta dziewczynka potrafi się porozumiewać ze zwierzętami.
Mhm. A ten robocik?
Umie latać i potrafi się porozumieć ze zwierzętami.
A, no czyli tacy faktycznie zwierzęcy agenci do zadań specjalnych.
Tak.
Katie bardzo kocha zwierzęta. Powiedz mi, te książki przygodowe, o czym jest w nich mowa?
Na przykład, że jest taki chłopiec i zakłada swoje akwarium, albo o wiewiórce, która czeka na swoją mamę. W ogóle oni pomagają zwierzakom.
Pomagają zwierzętom, ale również pomagają ludziom, na przykład w doborze rasy psa.
Tak. Była taka historia o dziecku, które chciało mieć psa.
No i co się okazało?
Że rodzice jej wybrali psa, ale Katie powiedziała, że to nie jest taki domowy pies i że że przez pomóc wybrać dziewczynce pieska, który będzie dla niej dobry.
Który będzie odpowiedni, no bo na przykład wiesz, jak ktoś mieszka w bloku, ma dwa pokoje, a chce mieć wielkiego Bernardyna, takiego ogromnego psa, no to jak ten pies będzie się tam czuł fajnie? Jak myślisz?
Nie, no bo nie będzie miał miejsca, no i on chce na przykład biegać po takim dużym domu.
No albo po ogródku.
Tak.
Dokładnie. <clears throat> Nie dość tego, że ratują zwierzęta, pomagają dorosłym i dzieciakom w spełnianiu swoich marzeń związanych właśnie z posiadaniem zwierząt, to co jest jeszcze fajne w tych książkach, w tej serii Pet Agents?
To, że są bardzo wciągające opowieści przygodowe i oni tam ratują wszystkich. No i na przykład było, że złodzieja łapią.
I też złodzieja łapali w drugiej części.
Tak, złodzieja łapali, że Że ciągle ktoś kradł na przykład torebkę, no i w której mieli pieniądze, błyskotki.
A widzisz, czyli przygodowa, z dreszczykiem emocji wręcz ta książka, ten cykl.
Tak, i tylko na koniec, tak jak w wszystkich książkach trzeba czekać i trzeba czekać, jak będzie napisane, kto jest złodziejem.
No i będzie rozwiązanie.
Tak.
A słuchaj, powiedz mi, jak ci się podobały ilustracje?
Były ładne, no i były dokładne.
Tak, i kolorowe, fajne. Myślę, że takie dla 6-7-latków książki są bomba.
Tak. Mi te książki się bardzo podobały i polecam te książki dzieciakom.
Wszystkim.
Tak.
No pewnie, że tak. Ja sobie chyba też przeczytam, wiesz?
Dobrze. No to możesz przeczytać, bo dla dorosłych to nawet mama czytała.
Dzięki, pa!
Pa.